Cześć Wam, jestem Ula. To jest mój tata. Dzisiaj razem jedziemy do mojej babci. Jak byłam mała, mówiłam do niej ba, ba, baba. Tak, dobrze przeczytałeś, baba. Tata nie wie, jak dojechać do babci. To co mu jest potrzebne? Ma, pa. Mapa? Tak, dobrze przeczytałeś, mapa. Droga do babci jest długa, dlatego robimy sobie przerwę. Ja jem wtedy pyszne lody. Lody? Tak, masz rację, lody. A zgadnij, co pije tata? K? Wa? Kawa? Tak, dobrze przeczytałeś, to jest kawa. Wow, wreszcie dojechaliśmy. U babci będzie super. Do zobaczenia w następnym odcinku.